A przecież obiecały mi już odpisać wcześniej. O rany. Ileż można czekać? Już dziesięć minut czekam. Dobra, napiszę im, że spóźnię się o pięć minut. Żeby tym razem to one się zdziwiły, że ja się spóźnię.
Mimo że jest Halloween, przybiorę się za aniołka, bo potwory są takie straszne. <laughs> Idę już do nich.
Hejka, Fluttershy. Y, Rarity się spóźni o pięć minut. Chodź z nami. Za chwilę idziemy po Oktawię.
Okej.
Hejka, Oktawia. Jeszcze złapałyśmy yy, nie stare po drodze. No hejka. Starałam się przebrać za węża, ale mi to nie wyszło, bo znowu coś zgubiłam. Jeden.
Spokojnie, to jest tylko mumia, która może ożyć o dwunastej w nocy i cię zjeść. A tak naprawdę to tylko żart. Przecież to jest Lily Blossom. Nagrywaj.
Dobra, musimy po prostu zawołać Rarity, żeby nagrywała, bo jej tu nie ma i nie może nagrać. Ciebie, bo masz super kostium. Ja to nawet nie wiedziałam, co założyć, więc kupę założyłam.
I
Idziemy po Rarity.
Hejka, dziewczyny.
O, ile można było na was czekać? Musiałam już sama do was tutaj przyjść, bo wiedziałam, że tutaj będziecie. Jeden. Jeden. Daj suba albo psikus. Cześć!
Hejo.
No dobra, no to co? Idziemy.
Ale gdzie?
No jak to gdzie? Cukierki zbierać. Dobra, ale jeszcze ja muszę z tobą TikTok. W sumie lepiej YouTube'a nagrać. Dobra. Yy, Party, trzymaj kamerę. O. Dobra. Uuu.
Ała, mam dosyć życia, idę do domu.
I dobrze, bo przebrałaś się za... I... Czemu tamten pan na nas nakrzyczał? Hmm, no trudno. Yy, no tak. Yy, no, yy, no dobrze, że poszła, bo ona była i tak aniołkiem. Idziemy zbierać cukierki, a potem na imprezę. Yy, ja nie obchodzę Halloween. No kurczę, idziemy no, do innych drzwi.
A co to za zbiorowisko dzieci? Oczywiście pewnie to Halloween obchodzą, ale przecież to nie w Polsce. To w, w U S A chyba się obchodzi, z tego co wiem. O, bardzo przepraszamy, to my już sobie idziemy. Dzień dobry, czy pani ma może cukierki? I don't speak Polish. Co to znaczy? Skąd pani nasz język rozpoznała? I don't speak Polish. Aha. Godzinę później. Akurat musiałyśmy już całe osiedle sprawdzić, czy są cukierki i tylko dwie osoby obchodziły. Co się dzieje? Dobra, może chodźmy, bo już spóźnimy się na imprezę. O, ja mam, ja mam dla was dobrą wiadomość. A co one tu robią? Przecież to są nasze sąsiadki, które, yy, no, akurat nie dawały nam cukierków, bo nie obchodziły Halloween. To prank! Ui! Czy ty koniecznie musisz być zawsze taką niezdarą? No weźcie, to jest fajne. No wcale, że nie. Czy wszyscy myślą, że to jest fajne? No, my myślimy, że nie. Eee, ale i tak tak będę robić. Ty nigdy wniosków nie wyciągasz. Eee, możecie mi dać czegoś do picia? Eee, Bonbon, masz coś, bo ty zawsze coś masz. Eee, tak. Proszę. Błagam tylko, żeby ona się ode mnie odczepiła. Nie po to przynoszę jej to wszystko. Eee, tak, to twoja woda. Zaraz się spóźnimy na imprę, chodźmy.
Mega ta impreza! Wow! Ej, może dalej poimprezujemy? Słuchajcie, byłam tylko na końcówce tego odcinka chyba. Tak. Yy, to dlatego, że nie chciało mi się być w tym odcinku. Jeśli byłam, no to też fajnie. Mm, ale ogólnie to jestem w tym serialu. I to jedna z najważniejszych. Yy, tylko, że zawsze się gdzieś spóźniałam. Tak będzie w tym serialu, ale akurat tutaj się nie spóźniłam. Yy, tak, nie będę za dużo gadać. Mm. Jeśli spodobał Wam się odcinek, zostawcie kciuka do góry. Nie zapominajcie też o subskrybowaniu kanału, yy, dzięki czemu mój kanał będzie miał yy, więc, większą ilość obserwujących i dzięki temu też kanał jest coraz większy, bo ostatnio yy, kilka osób mnie też odsubskrybowało. Yy, a więc tak, miłego dnia, ho, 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 a nie, to nie to święto.